Wyjeżdżam, słuchajcie, na styk, bo mam wycenę na godzinę 9. Będę na styk na miejscu, coś czuję. Także co, zaczynamy ten dzień. Czwartek. Czy to już jest czwartek? Jezu, jak ten czas szybko leci, nie? Także chłopacy już są na miejscu, bo Jacek do mnie telefonował. Nie mogli wejść tam do tej posesji, ponieważ drzwi były zamknięte i nie mogli się dostać, więc musiałem zatelefonować do site managera. Mirek już jest pewnie na miejscu po farbę, nie telefonował do mnie, ale <clears throat> najprawdopodobniej już jest, więc ją właśnie teraz odbiera, albo już jest w drodze powrotnej. Możliwe, że w drodze powrotnej już. Także zobaczymy się z Mirkiem za niedługo. Po moim spotkaniu to będę miał już całą farbę. Pozostałą farbę mam na wanie z tej firmy Fenrik coś tam. Później wam powiem tą nazwę, pokażę wam puszkę. Farba też koło stówy za puszkę. <laughs> Także mamy same drogie farby, słuchajcie. Farenbow do środka nawet kosztował mnie 114 czy 116 za jedną. Tam niektóre te Excele do tych szafek, bo one są jakieś tam utwardzane, mocniejsze i tak dalej. Także ceny są po prostu kosmiczne, powiem wam, nie? No ale nic, co to? Jakieś lata obok mnie. Także tyle w temacie farb. Pokażę wam wszystko już na miejscu. Pogoda jest w miarę. I tyle. I zaczynamy się rozkręcać. Kawę dzisiaj wziąłem z domu, ale kubek mam oryginalny ze Screwfixa, żeby nie było. <laughs> Także let's go. Słuchajcie, trzymajcie się. Zobaczymy się za chwilę. Miłego dnia wam wszystkim życzę. Cześć, hej. Spotkanko udane. Ja wracam do Fareham. Muszę chyba też kiełko wymienić trochę. Wracam do Fareham, tylko muszę stąd wyjechać do Brewersa, bo muszę skasować ten order, o którym mówiłem wam wczoraj, ponieważ farby już zostały zakupione bezpośrednio z Farnborough w Bournemouth. Tam Mirek jest w drodze, miałem z nim kontakt. Jego żona chyba pojechała, tak jak mówił, więc nie przyjedzie na tą chwilę, zanim ja odjadę, ja nie będę już na nią czekał, więc odbiorę to po prostu po pracy i będzie po kłopocie. Ktoś do mnie napisał, elegancko.
Więc odbiorę to po robocie. Przy okazji podjadę do polskiego sklepu. A teraz tak czy siak ta farba nam na dzisiaj jest niepotrzebna. Aż tak bardzo nie zaczynamy malować szafek, więc na ściany czy sufit to mamy. Jacek jest na miejscu, Radek jest na miejscu. Ja wracam teraz do Brewersa, skasować order i tyle. I ogólnie na razie jest super. Jest super pogoda. A tak prosiłem wczoraj Boga, weź jeszcze troszkę daj słoneczka tutaj w te wakacje, bo to taka tragedia jest. No i zobaczcie, i wysłuchał mnie. Ja mam dobry kontakt z Bogiem. <laughs> Zobaczymy się za chwilę, hej. Słuchajcie, po farbę do tego pięknego, słynnego miejsca. Ciekawe, co mnie tam dzisiaj spotka. <laughs> Good morning. How are you doing?
Yeah, not too bad.
So I have some paint to collect and pay for it.
2 seconds, mate. Oh, the MFP, huh?
What was the brand?
The MFP black one.
Yes, black glossy, yes?
2 seconds, mate.
Mhm. Jesteście, jesteście. Te miejsce jest magiczne. Ale to nic. Zdarza się najlepszym, tak? Najważniejsze, że ogarnęliśmy refund, który też nie był łatwy do ogarnięcia, ponieważ jakaś tam komplikacja tych wszystkich naciśniętych guzików przez tą panią pierwszego dnia była tak skomplikowana, ten algorytm, że ten chłopak nie mógł tego ogarnąć, więc był i menadżer, i ona, i jeszcze trzeci. Udało im się to pokonać. Słuchajcie, spędziłem tam dobre pół godziny. Udało mi się to ogarnąć, to jest najważniejsze. Do tego co? Kupiłem jakieś tam dwa wiadereczka. Kupiłem specjalistyczną taśmę do obcinania tych szafek. Mam nadzieję, że się będzie nadawała, bo tej nie pamiętam, czy używałem. To jest Tesa. Tesa? Tesa Precision Mask Sensitive. Więc mam nadzieję, że będzie i idealna. Jeżeli nie, to będziemy próbować inną. Jeżeli chodzi o bramę, to wiecie co, ja eksperymentuję z tą farbą, ale kupiłem taką farbę, która jest Multi-Surface Paint. I ona, z tego co tu już widziałem, przykłady tej farby, jak ona przyczepiła się do wielu elementów pomalowanych tu i w sklepie, i na filmach wideo na YouTubie, to wydaje mi się, że to może być fajne rozwiązanie, szczególnie do takiej bramy, która była malowana różnymi już farbami.
Co prawda my ją teraz doczyścimy, ale wiecie, zawsze gdzieś tam zostanie farba jedna czy druga z poprzednich malowań, więc chciałbym uniknąć problemów i powinno się to fajnie przyczepić. Jest to water base farba, czyli wodna, ale ma właściwości primerujące, więc powinno się bardzo dobrze przyczepić. Zrobimy test dzisiaj gdzieś na jakimś kawałku i zobaczymy, jak się zachowa do jutra i tyle. Jeżeli będzie coś z nią nie tak, no to zamienię, ale mam wrażenie, że raczej to będzie słuszny wybór. Zresztą sami zobaczymy wszystko za chwilę. Ja jestem teraz już w drodze do chłopaków. Ogarnąłem to, co mam do ogarnięcia i chyba wszystko. Zobaczymy się za chwilę już na miejscu. Hej! Myślę, prawie zdecydowałem, żeby już nie jechać dzisiaj tam do chłopaków, no bo jest prawie 12. Zanim ja tam dojadę, 40 kilka minut. I będę musiał tyle samo wracać godzinę za chwilę. Ale zdecydowałem, dobra, pojadę już, bo już mi się po prostu zwyczajnie nie chciało. Za dużo czasu tutaj zbałamuciłem, jeszcze nie nagrałem tego, ale podjechałem jeszcze do mechanika, wiecie, tutaj umówić się na naprawę samochodu i tak chwilę żeśmy pogadali, zeszło. Więc już przestałem mieć trochę ochotę na to, żeby tam jechać. Ale pojadę. Także nie poddaję się, <laughs> choć mi się tak bardzo nie chce już. Już się dzisiaj nalatałem znowu. Ale pojadę, bo przywiozę raz farbę, dwa, zobaczę, co tam się dzieje. Do chłopaków dodzwonić się nie mogę, no bo tam zasięg jest straszny. Więc przy okazji, jakby były jakieś pytania, to też rozwiążę to od razu na bieżąco. Także zobaczymy się za chwilę. Hej. Dobra. Trzeba nagrać update, bo dojechałem. Tam nasz site manager zasuwa na koksiarce. Radek dalej walczy z tą bramą. Ta jeszcze niedokończona jest, ale myślę, że uda mu się jakoś to ogarnąć. Bo plan był taki, żebyśmy to malowali już jutro. Ale schodzi jednak z tym. Tutaj mamy sufit skończony. Powiem wam szczerze, nie to, że chcę coś przyciąć czy coś, ale nie widzę sensu, abyśmy cokolwiek tu malowali, ponieważ kolor był ten sam na tym suficie wcześniej, z tego co wiem, więc odświeżaliśmy tak samo w tym samym kolorze. Nie widzę powodu, abyśmy malowali to drugi raz, szczerze, nie? Także jest to ok. Ściany chyba, nie wiem, jaki to jest kolor właśnie ten skimming stone, bo go nie pamiętam dokładnie, zaraz otworzę. Jeżeli to jest to samo, to prawdopodobnie za chwilę też się odbędzie taka akcja, że pomalujemy tylko głównie, wiecie, te miejsca brudne w pierwszym momencie, a później całość. Ale no nic, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie szło i jaki to będzie finałowy kolor. Poza tym co, mam farby, które gdzieś tutaj dojechały, zaraz je pokażę wam.
Sekundę, poczekaj, ja coś... Te farby, które tutaj mam, Fenwick and Timbrook. Dwa różne kolory. Jeden na zewnątrz, drugi wewnątrz. Ten jest na zewnątrz, ten jest wewnątrz. Każda pucha stówa. Słuchajcie, 4 stówy tutaj stoją. Jeżeli chodzi o tą farbę, to już znacie. I tyle chyba w temacie. Poza tym co, resztę farb odbiorę już w drodze powrotnej do domu, bo tak się umówiłem z Mirkiem. No i działamy, działamy. Może jeszcze uda nam się trochę ścian tutaj dzisiaj pomalować. Zobaczymy. Let's go. Dobra, trzeba się przyznać do bez bicia, że trzeba... Dobra, słuchajcie, trzeba się przyznać bez bicia. Ten sufit musimy poprawić drugi raz. Wszystko wyglądało dobrze, jak świeciły mi spotlighty w oczy. <laughs> A teraz wpadamy właśnie do drugiego kołta. Poszedłem zmienić baterię. Zmieniam rękawiczki, czy je gdzieś zabrałem? Ja zabrałem rękawiczki stąd? Zabrałem. Gdzieś poszedłem z nimi. To, że niestety zdjąłem taśmy dookoła spotlightów, bo one mi trochę zakłócały widocznie widoczność. <laughs> Chciałem zaoszczędzić. Taki jestem. Mam rękawiczki. Ale jednak nie. Zacząłem zdejmować ten papier. Patrzę, a to tak. Tutaj jakiś prześwit, tam jakiś prześwit. Lecimy z tym jeszcze raz. Let's go. Ostatni touch. Mam świetną roleczkę, słuchajcie, takie jumbo. Po prostu wszędzie dochodzi. Te krawędzie to był pędzelek, wiadomo, sprawa. Ale ten kołcik drugi musiał pójść, powiem wam szczerze, trochę za szybko puściłem werdykt. No niestety trzeba czasami przygasić światło, żeby widzieć więcej. Taka zasada, słuchajcie. <laughs> Także jeszcze tu chodzę, teraz poprawiam ogólnie. Czy wszędzie na pewno, a jeżeli nie jestem pewny, to poprawiam. Ale zobaczcie, jakie tempo pracy. I mamy sufit poprawiony prawie. Jeszcze tam chwilę spędzimy na tamtej stronie i będzie sufit na pewno gotowy. Jutro już wbijamy się na ściany. Elegancko. Dobra, słuchajcie, zrobimy próbę generalną. Otworzymy tą naszą superancką farbę. Ja jej mieszać na razie nie będę. Zobaczymy po prostu, jaką ona ma konsystencję. O, ale jest pełna, ja pierdzielę. Także spróbujemy zrobić małą próbę generalną i zobaczymy jutro, jak ona się zachowa. Do jutra na tej bramie. Będę wtedy pewny, czy ta farba jest ok, czy nie. Dobra. Próbę trzeba zacząć.
Pędzelek to nie jest Pardiego, to jest jakaś tania seria. Nie wiadomo skąd i co. Kurde, dzwonią do mnie akurat. Muszę przerwać połączenie z wami. Sobie czytam, bo wiecie co za... Jezu, te telefony mi głowę rozbijają czasami, no ale nic. Musiałem porozmawiać z tym klientem, bo to jest klient za ileś tam tygodni. Poza tym co? Miał 1000 pytań. Ja nie mogłem go rozerwać, bo nie wiem, jak już tak zacząłem rozmawiać, to zacząłem. Zrobiłem tutaj próbkę, słuchajcie, tej farby. Ona jest taka glosowata, nie może nie mocno glosowata, ale jest ten glos. Także nie świeci się to jakoś super, super strasznie. Jakbym nazwał to semigloss. Chyba tak jest nawet na tej puszce napisane. To jest tylko pierwszy coat, taki touch. Widać już od razu różnicę, nie? Gdzie jest dotknięte, gdzie nie, tak naprawdę. Także mi się wydaje, że ta farba powinna być cacy. Zobaczymy, jak ona się będzie zachowywała jutro. Jutro jeszcze trzeba trochę tam poświęcić czasu, żeby tą bramę dopieścić. Poza tym co? Tutaj już jest pomalowane. Teraz to już na bank mamy sufit dwa razy. Jednak nie można tego robić na raz. Wydawało się, że jest cacy, ale jednak nie było cacy i dobrze, że zgasiłem światło, słuchajcie. Także tu już poszedł następny coat, wszędzie tutaj też. Także dzisiaj cały dzień był poświęcony na sufit znowu. Jutro wpadamy już na ściany, czyli postaramy się pomalować ściany. No ja będę od rana, to też tych ścian nie ma jakoś tu rewelacyjnie bardzo dużo. Wydaje mi się, że spokojnie powinniśmy pomalować ściany dookoła tej całej kuchni i tutaj w konserwatorium całe te tutaj doły. Wydaje mi się, że na spokojnie powinniśmy sobie z tym poradzić. A i ta ściana tutaj tak samo przecież. Także tu będzie już od razu się wszystko zmieni do końca tygodnia. W następnym tygodniu zostanie nam już skupianie się na drewnie, czyli na szafkach, na skirtingach i tak dalej. Brama będzie malowana jutro, najpóźniej w poniedziałek. We wtorek będzie kończona. To malowanie idzie w miarę sprawnie tą farbą, bo jest to wodna. Ona ładnie się rozpływa na pędzlu, także powinno pójść to dosyć sprytnie. Ja tutaj się upewnię, czy wszystko mam pozamykane. Farb trochę zostało. Tu mamy ścianę, tu mamy ścianę. Jeżeli chodzi o sufit, to mamy całą puchę jeszcze niedotkniętą, także spoko. I jakby tak zostało, to było super, ale wydaje mi się, że w tej puszce tutaj też dużo nie zostało, więc musimy otworzyć, bo tą samą farbę będziemy używać ogólnie na sufit w łazience. I tam jest mat. On chciał w łazience mat. No i tak widocznie te farby są takie mocne, że mogą być w łazienkach. Spoko, jedynie co będziemy malować eggshellem tuż nad prysznicem tam w tej łazience. No i te szafki będą eggshellem, więc zamówiłem piątkę na to.
Wszystkie farby mamy. Ja lecę teraz do Portsmouth odebrać farby, więc z wami się już żegnam. Dzień pokręcony totalnie. Tę organizację tego wszystkiego, powiem wam szczerze, i ten czas podróży tutaj, no to urywa głowę. Dobrze, że chłopacy przyjechali sami, bo gdyby mieli czekać za mną, aż ja zrobię jakieś tam, wiecie, swoje ruchy. Jeszcze chyba muszę wziąć ładowarkę, tak? No to okazałoby się później, że wszyscy przyjeżdżamy tu na 12. Więc dobrze, że mamy ten dodatkowy transport. Jacek co prawda przyjechał dzisiaj swoim, bo bateria padła. Zdecydował, że nie będzie odpinał tej baterii z ładowarki. Ale jutro i tak przyjeżdżamy moim vanem. A tego Craftera trzeba będzie też odpalić od czasu do czasu, bo za chwilę dojdzie do tego, że wiecie, że bateria ładowana, a on znowu dalej stoi na parkingu, więc chyba co 2 dni będą chłopacy sami tu przyjeżdżać. I tyle. Dobra, let's go. Zamykaj się. Brameczko. Czujnik się powinien już uruchomić. No. Jak? I co? Odlepiłem przecież taśmę. I co teraz? Może trzeba pilotem nacisnąć po takim czasie. Gdzie jest pilot? O, chyba tak. Że brama się zamyka. Ja się żegnam, słuchajcie, zobaczymy się jutro. A jutro już jest piątek, koniec tygodnia. Pierwszy tydzień po wakacjach, powiem wam. <laughs> Ciężki. Let's go. Ja tylko chciałem przypomnieć, że dalej tutaj siedzę i jeszcze do domu nie dojechałem, więc jakbyście skończyli już oglądać ten odcinek, to pamiętajcie o tym, że może ja jeszcze dalej podróżuję i tyle. Trzymajcie się ciepło. <laughs> Na razie.